Witam was z tej strony Sabal i zapraszam was do mojej nowej serii z serwera Metin2 Ege. Jest to oficjalny serwer turecki, zaraz wyjaśnię, dlaczego akurat wybrałem serwer turecki, ale najpierw wyjaśnijmy sobie sprawę, co to będzie za seria, na czym będzie polegała, bo to nie będzie typowa moja seria, czyli na pełnej pompie. Dlaczego? Ja właduję pewnie maksymalnie stóweczkę i sobie pogram chilloutowo, jeżeli chodzi o streamy i nagrywanie, raz na tydzień będzie odcinek, jak już powiedziałem wcześniej. Z tego względu, że przewiduję, iż w listopadzie albo w grudniu pojawi się nowy serwer Gameforge'a jak co roku. Oczywiście ja tego nie wiem na 100%, nie mam pewnych informacji, ale patrząc na to, że znowu zamykają wszystkich w domu i znowu robią lockdown w każdym kraju, jestem przekonany o tym, że Gameforge wyjedzie z nowymi serwerami. No i właśnie mam zamiar zagrać na pełnej pompce na nowym serwerze, ale zanim wyjdzie i kiedy wyjdzie, pogram sobie na tym. Więc żebyście potem nie płakali, że ja tą serię nagle urywam w połowie, albo wiecie, ledwo co zacząłem i już przestałem na tym grać. Ja po prostu czekam na nowy serwer, a to jest taka seria zastępcza, mam nadzieję, że wam się spodoba, więc wybrałem serwer Metin2 Ege. Ale najpierw pójdźmy na serwer Metin2 Bagianamu. Teraz ktoś powie sobie, ale czemu mówisz o dwóch serwerach? To na którym w końcu grasz? Zaraz zobaczycie, jak bardzo dałem dupy. Naprawdę. <clears throat> Władowałem sobie symboliczną stóweczkę, moi drodzy, tak żeby normalnie zacząć. Kupię sobie za to peta, wierzchowca, VIPa na 2 tygodnie. No i póki co na takim zestawie będę jechał, reszta mi zostanie. Coś tam potem jeszcze wymyślimy, żeby sobie to wydać. Moi drodzy, wchodząc na serwer Bagianamo, ja myślałem, że jest to serwer eventowy. Niestety później taki mały spoiler, okaże się, że to nie jest serwer eventowy i dlaczego to jest ważne. Serwery eventowe mają rozpiski na cały miesiąc i codziennie są dwa eventy, z których ja mógłbym zarobić. Grając na normalnym serwerze, a to jest najnowszy turecki, myślałem, że to jest serwer eventowy, mógłbym zarobić na EQ, nie pakując tak dużo w item shopa, bo nie jestem zmuszony, znaczy inaczej, mógłbym sprzedawać rzeczy, które inni by kupowali. Wiecie, jakieś łowienie, te puzzle rybackie, te skrzynki rybackie, jakieś skrzynki bossów, jakieś katy blasku, no tego jest masa. I zawsze znajdzie się sposób na zarobek, więc ja z niczego mogę osiągnąć coś i jakby to można powiedzieć, ubrać się. Niestety Dałem dupy. I jeszcze o tym nie wiem, że dałem. To jest najlepsze. Ten serwer wystartował jak tigerghost, dlaczego nie Poland? Bo nie lubię polskiej społeczności. A szczególnie by mnie tam jebali, jakbym tam zaczął grać. I serwer jest stary jak mój stary, więc no... Po prostu wiecie, jeżeli tam przykładowo oni mają tyle wonów, że wiecie, dla nich koszt magazynu to mogliby w wonach sobie policzyć, a gdzie ja tam wejdę i będę musiał liczyć jak cebula na donaty. Nie chcę, wiecie, może ja lubię dostawać donaty, ale jak ktoś sam siebie mi daje, a nie, że ja wejdę i kurwa misję zrobię. Wiecie, to jest taka zabawa, że naprawdę, nie? Jakbym miał starszego, śmierdzącego brata, który ma mnie bronić, gdzie mnie ktoś napierdala, ale tak to bym się z nim nie zadawał i tak bym się właśnie czuł. W sumie ja mam starszego śmierdzącego brata, tylko że ja go nie widuję, bo on w więzieniu siedzi. Ale można powiedzieć, historia opowiedziana na faktach. Praktycznie. Tylko z wątkiem kryminalnym. I ja po prostu wybrałem ten serwer, bo to jest turecki, najnowszy, a turecka społeczność jest największa. Chcę spróbować. Fakt, nie wiem co oni piszą, ale w sumie na tej Ghostie też nie wiedziałem co piszą. Nic mi to nie zmieniło. Więc tam wyjebane jajca, nie? Wiecie, zawsze mogę napisać do Kepsa, pisz po angielsku albo coś i siema. Do przodu, moi drodzy, do przodu. Dlatego ja wybrałem ten serwer, póki co, do startu nowego, bo no tak czułem, że no warto po prostu sobie gdzieś pograć. Mam ochotę, no ile można bez Metina żyć? Ja miesiąc bez Metina żyłem. Jestem czystym dowodem na to, że można nie grać w Metina i spokojnie żyć. Mimo że w nocy, no miałem zmazy nocne i płakałem jak wstawałem. Że nie mogę sobie wyekspić kolejnej postaci na level 9-5, żeby sobie postać przed tunem. Jako że serwer Bagianamu wystartował w tym samym momencie co tigerghost, więc ceny są podobne. Postanowiłem pójść sobie pozbierać po prostu złom. Moim takim ciekawym spostrzeżeniem było, że są teraz blaski, znaczy tak mi się wydawało, że są, według rozpiski tej globalnej powinny być, ale ich raczej nie było, bo mało było osób w tym V2, ale nie spoilerujmy, pozbierajmy złom na pierwsze nasze itemy z HP. Oczywiście to jest taki w sumie poziom cebulactwa, ale jeżeli przepustka kosztuje tam 9 SM, a ja wychodzę mając 2 KK i pół itemu już praktycznie uzbierałem, to po co mam się męczyć w M1? Trzeba to robić na sposób, nie?
Jako że tyle kasy zdobyłem, kupiłem cały pakiet przepustek. Czeka nas cała noc fajnego grania, moi drodzy. <laughs> Jestem ziom, zbieram złom. W sumie nie pamiętam, z jakiego filmu ten cytat był. Chyba z jakiegoś, nie? Mogę się mylić. No i po drugim naszym zbieraniu złomu mamy pierwszy item z HP. Jest to dokładnie zbroja. Do przodu, do przodu. No i jak zaspoilerowałem na początku odcinku, okazało się, że serwer Bagianamu nie jest eventowym serwerem, mimo że jest to najnowszy serwer, więc dlatego musiałem ten serwer zmienić i cały item shop, jaki wydałem tam, poszedł się walić, czyli praktycznie większość item shopa za stówę, to jakbym ją spuścił w kibelku. <laughs> Dlatego wybrałem serwer Metin2 Ege, bo z tych trzech eventowych tureckich on jest najnowszy. On stoi ponad chyba półtorej roku gdzieś tak, bo ceny są już wywindowane, ale i tak to nie zmienia znaczenia, bo za same, można powiedzieć, fanty eventowe jestem w stanie zarobić na pierwsze EQ i wam to udowodnię, że tak jest. Dlatego, że to serwer jest eventowy, a nie normalny. Przy okazji chciałbym wspomnieć, że straciłem 3 godziny grając na serwerze Bagianamu, a półtorej godziny na zbraniu złomu, więc no jest fajnie, nie?
Kurwa mać, ale cebula. Może w końcu mi coś da. Wymusimy na nim tą decyzję. Nie da mi. Kurwa, dał mi. Widzieliście? Kurwa. Nie wierzę, że mi się udało. Kurwa, no nie wierzę, że mi się udało, nie? Co to się stało? Co to za pan GM tu stoi? Myśli, że jestem botem, kurwa. Botem, kurwa, z item shopem.
Resetowanie skilli, jak ja kurde to uwielbiam. Nie pamiętam, kiedy ostatnio wbiłem jakiegoś skilla na 17 poziomie na M. Nie pamiętam, naprawdę. Zawsze byłem zmuszony po wbiciu levela 3-5 kupować albo OZ-ki, jeżeli oczywiście były, albo te resety z item shopa, bo inaczej się nie dało wbić skilla. I pewnie was ciekawi, ile było resetów, zanim wbiłem aurę na M. No, powiem wam, jak ktoś to policzy, to ma wielkiego plusa u mnie, więc zapraszam do obejrzenia tego wspaniałego klipu. A jeszcze taka informacja, jak będziecie liczyć, to jeszcze były dwa resety przed tym filmem. Więc dajcie znać, jak komuś się chciało to policzyć.
A, i jeszcze bym zapomniał, zapraszam was na Discorda dla społeczności Metin2, który stworzyłem. Link macie w opisie, jeżeli ktoś z was chciałby się dowiedzieć na temat prywatnych serwerów albo globala, co wychodzi, kto go robi, kiedy, jak, to tam znajdziecie takie właśnie informacje. Zapraszam, jak już wspomniałem, link w opisie. Jutro o godzinie 14 do 18 jest event wędkarski, na którym no musiałbym być, żeby coś zarobić, a jedna szkata, czy tam jedno otwarcie chodzi po 5 milionów, więc jakbym tych otwarć miał ponad 100-150, no to praktycznie całą postać miałbym już ubraną, oczywiście chodzi mi o HP bonus. Dlatego jak najszybciej muszę ten level wbić, jest godzina druga coś, więc dałbym radę spokojnie, ale jeszcze to sprawdzimy, nie ma z tym najmniejszego problemu. W Item Shopie pojawiła się bardzo tania nakładka na 2 tygodnie za mniej niż 50 SM, dlatego sobie kupiłem, jak już powiedziałem, tą stówkę, co sobie walnąłem drugi raz pod rząd praktycznie, <laughs> bo tamta mi przepadła. Jakoś się to zwróci, bo będę miał więcej HP. No i level 30 dobity, zajęło mi to 3 godziny w sumie od levela 19 Patrząc na to, że tylko na jednym pedeku z Zisa jestem, to spoko nawet, dało radę. No i event wędkarski czas zacząć. Jak wspomniałem, jest jeden z większych serwerów tureckich, więc jest masa ludzi. Tak wygląda praktycznie każdy channel. Tyle właśnie puzelków sobie wyłowiłem w czasie trwania eventu, czyli w 3 godziny coś tam. Teraz mam pół godziny na otwarcie tego wszystkiego, więc sprawdźmy, ile będę miał. Wydropiłem szkaty o wartości 80 otwarć. Oczywiście ja jeszcze tego nie będę sprzedawał, bo to jest za wcześnie. To nie wszystkie szkaty, które widzicie, bo to jest shop, gdzie mam Yangi za sprzedane klucze z poprzedniego item shopa z innego serwera. Dlatego, że item shop mi nie mógł przejść, to kupiłem klucze i właśnie sobie je sprzedałem. To mi wyszło około 230 milionów. Za te szkaty rybackie będę miał około 4 wonów. Więc kasa rośnie, kasa rośnie. Teraz sobie zmiksuję nakładkę.
Mogę wylosować 60, 30 lub 15. Ozdobna skrzynia z odłamkiem. Yo, yo, motherfucker, yo, yo. Tylko teraz pytanie, czy to jest dla mnie, czy dla kobiety, kurwa? No, dla mężczyzny. Dziękuję, kurwa. Do widzenia. Dziękuję, dziękuję. Jestem zajebisty. Co tak dobrze nie poszło, to może i fryzurka poleci. Sprawdźmy. Księga obróbki kamienia. Dwa niebieskie perły, dwie niebieskie perły. Kamyk. No już nie było takiego farcika. No niestety. <laughs> Ale kurwa do przodu! Tak było warto.
Mimo że nie ma HP w kostiumie jak chciałem, ale jest wartość plus do PZ, a to jest na tym levelu niesamowity boost, dlatego zostawiam.
Patrzę, czy coś lepszego jeszcze jest. No nie będę miksował, więc... Bonitowa chyba będzie lepsza, nie? Powiedzcie mi. Ta perłowa czy bardziej bonitowa? 500 HP tam chuj, ale odzyskiwanie PZ będę miał. Dobra, dajemy, bierzemy to. Pierdolcie się, kurwa. Dobra. Jest to jeszcze. Tu mamy 50 wartości, 1 KPZ. To miał 100 wartości z kostiumem i tym. Też spoko, 50 wartości. Nawet to bym wziął w sumie. KD Speeda jeszcze jest. No chyba to z wartością wezmę, wiecie? Patrzę właśnie, czy są jakieś jeszcze lepsze zbroje. Po co mi czysta śmiertelka plus 8 na 60 milionów? Nie wiem, ja bym wziął na razie to z wartością, bo damage mi podskoczy. Ja bym wziął tą zbroję, bo to jest tylko 50. Ja bym wziął żelazną, bo KD Speeda, wartość, HP i trochę do PZ i trochę bym miał większy damage. Tam HP to nie jest aż takie ważne. Przy tym levelu 2 KPZ w tą czy w tą, jeden chuj sobie. Dobra, wezmę tą zbroję. Ale będę miał ebo kolce. Patrzę jeszcze, 130, nie, kupujemy to. Kupujemy to. Ebo kolce już mamy. Pięknie. Ale kurwa błąd życia robię, ja pierdolę. Ale ja błąd życia robię. Kurwa, ja sobie zdaję sprawę z tego, że kurwa sobie otworzę piłeczkę. Ale ja będę tasował za te B zmianki, bo ja nie mam kurwa item shopa. Wy myślicie, że ja teraz będę ładował w ISA? <laughs> Za co kurwa? Jak na zakupy jeszcze muszę pójść. Tylko tą zmiankę trzeba trafić kurwa, wiecie? Nie żebym narzekał albo co. Może dodanie chcecie?
Kurwa, że ja was słucham, nie? Tyle kasy wyjebałem. Że ja was kurwa słucham. Ja pierdolę. I chuj, cały mój zarobas poszedł się pierdolić, nie? Dobra, chuj. Nawet jedna zmianka pewnie mi nie wyleci. Mam konia, będę szybciej biegał. Tyle. Pierdolcie się, kurwa, wszyscy. <laughs> Kurwa. Dobra. 5 dych wjebane. Nie będzie chleba jutro kupionego. Dobra. Pakiet. Jak mi kurwa nic nie wejdzie. Koniec streama dzisiaj, kurwa, będzie. PvP, topowe buty. Nie miksuję dalej, nie miksuję dalej. Kurwa, nie wierzę, nie? Omdlenie, HP, miecze. PvP nawet w sumie takie ala. Te zmianeczki idą tu, o. A właśnie, jeszcze szkaty na fryz. Spróbujmy. Przejebmy wszystkie SM-y, po co mi są potrzebne. Czuję, że mam super szczęście, kurwa. <laughs> Kurwa, jest! Kurwa, ostatnie! Kurwa. Kurwa. Kocham to. Zmiksujmy od razu. Kurwa, ja się czuję, jakbym ładował 10 tysięcy, nie takie emocje, kurwa. Siema, siema. Kurwiamy to opóźnienie. Włączyli event piłek, prosty event polegający na tym, że z mobów lecą sobie piłeczki i raz na dobę na jednej postaci możesz wymienić 10 piłek zwykłych na jedną złotą, a z niej może ci polecieć nawet metal albo zmianka, dodanie, rada i tak dalej. Dlatego do levela 34, bo i tak muszę wbić te sobie piłeczki po dropie, wymienimy, otworzymy i może coś ciekawego wyleci.
Dobra, sprawdźmy. Biała perła, ruda pustelnika. Ty wypierdalaj. Czerwona perła. Zaczarowanie przedmiotu. No powiem wam. Kurwa mać. <laughs> Człowiek skurwysyn. Ja mówię, że nie wejdzie. Wejdzie czy nie wejdzie? No kurwa niestety. Małe podsumowanie tego, co osiągnąłem. Macie w tle pokazane itemy. No i to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Pierwszy z serii, gdzie jestem praktycznie cebulą, nie mam nic, ale widzicie, ładowałem tylko stówę. Naprawdę, razy po 50 zł i jestem praktycznie cały ubrany. Plus naszyjnika, ale no coś tam osiągnąłem, więc nie jest źle. Dzięki za oglądanie, pamiętajcie o Discordzie, link w opisie, pozdrawiam was, Sabal.